W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie, przychodzę do Ciebie. Ty jesteś moją jedyną drogą. Chcę postępować drogą Twoich przykazań, Twoich nauk, Twojego przykładu. Chcę Cię naśladować w posłuszeństwie, wyrzeczeniu, ofierze. To jest droga, która prowadzi do Ciebie, do nieba. Jezu, Ty jesteś moim życiem dzięki łasce uświęcającej. Ona jest życiem naszych dusz. Jesteś mym życiem dzięki Twej nauce. Zawiera ona w sobie słowa życia wiecznego. Ty jesteś życiem dzięki sakramentom świętym. Oto chleb żywy, który przychodzi z nieba. Jesteś moim życiem dzięki Twemu Najświętszemu Sercu. Jest ono źródłem życia dla każdej poszczególnej duszy, jak również uzdrowieniem dla całej ludzkości. Z całego serca wierzę w Twoje słowo. Głęboko łaknę Eucharystii, żywego chleba, który zstąpił z nieba. Szeroko otwieram swe serce na życiodajne źródła łaski, wytryskujące z Twojego serca. Zgadzam się ze wszystkimi Twoimi zamiarami. Niech Twoje boskie serce zapanuje nad wszystkimi dziećmi Kościoła i nad całą ludzkością. Amen.